Kiedyś trafiłem Nazario dziewięćdziesiąt cztery. Było fajnie. Kiedyś sprzedałem Nazario dziewięćdziesiąt cztery za jedenaście milionów. Było fajnie. Później doszliśmy wspólnie do wniosku, że fajnie by było, żeby Nazario cały czas był w klubie i żeby był taką ikoną. Kupiliśmy Nazario Prime za milionów piętnaście. Było fajnie. A teraz się dowiecie, co się wydarzyło w dzisiejszym odcinku, ale zanim to standardowo otwórzmy sobie paczki, bo jesteśmy na koncie Road to Glory i mamy fajne paczki, mamy fajne piki i fajne rzeczy są do trafienia, szczególnie, że ten pik, który właśnie w tym momencie się wyświetla, oddaje. I z tego, co widziałem, niektórym oddaje zbyt mocno. Więc zobaczymy, jak tutaj nasze losy się potoczą, a wy obowiązkowo pochwalcie się teraz w komentarzu, co wy trafiliście z tego pika, bo jak ja zobaczyłem, jak niektórym oddawało w tym piku wczorajszym, to się złapałem za głowę. I pamiętajcie, moi drodzy, żeby kliknąć sobie także czerwony przycisk subskrypcji, żeby być na bieżąco, bo wtedy wszyscy są zadowoleni. A na pewno zadowolona jest ta karta, którą teraz wylosujemy. Ej, dobra, widzowie, podwójny, potrójny walkout. Powiem szczerze, jak na standardy tego kanału i na standardy yy, dzisiejszego odcinka, w sensie, no to jest pierwsza paczka, więc zobaczymy, co tu będzie dalej, bo mam jeszcze czternaście paczek. Jak na standardy ogólnie tego kanału i tego Road to Glory, to jest dobrze. Jak nie będzie walkoutu, pomijamy po prostu, żeby jak najszybciej przejść do głównego tematu odcinka. Ale moi kochani, jak ja ostatnio zobaczyłem coś, zresztą jak jesteście na streamach, jak w ogóle oglądaliście wczorajszego streama, jesteście na streamach, jesteście stałymi yy, bywalcami transmisji na żywo, to dajcie też znać w komentarzu, ile tutaj mamy byczków, którzy codziennie wpadają na streamy, bo ja przypominam, że my codziennie o godzinie dwudziestej pierwszej plus minus, wiadomo, yy, streamujemy, ale z tym plus minus to teraz już się to uregulowało i chciałbym ta dwudziesta, żeby ta dwudziesta pierwsza to były takie stałe transmisje na żywo. No i tyle, więc zapraszam was dzisiaj już dwudziesta pierwsza zero zero, bo dzisiaj, oj, będzie gruby pack opening, ale jak dzisiaj zobaczyłem, co się tam wydarzyło na naszym głównym klubie, to matko jedyna, naprawdę złapałem się też za głowę już drugi raz w dzisiejszym odcinku. I żeby fajny wstęp był do tego, co my, co się wydarzyło na tym koncie głównym, pomyślałem, że fajnie będzie także otworzyć paczki i może trafić jakąś kartę Team of the Year na naszych głównych kontach, czy głównym, czy koncie Road to Glory. I to byłoby takie Takie pocieszenie na nas, bo już pewnie po tytule wiecie, że nie jesteśmy w najlepszej sytuacji finansowej na naszym głównym koncie, bo tam dzieją się no, różne, czasem przyjemne, czasem nieprzyjemne rzeczy, choć zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Póki co pack opening nie, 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 nie napawa nas zbyt dużym optymizmem, ale spokojnie, bo są najgorsze paczki, najlepsze przed nami. A jak bywacie na streamach, to wiecie, że te karty Team of the Year już tam w nie takich paczkach się trafiały, więc ja tutaj jestem cały czas y, dosyć pozytywnie nastawiony. Zaczynamy, duża paczka złota premium, to są nagrody za, nagrody paczki za ważne mecze walkout. Hiszpania, Elo, Jordi Alibaba. Wow, Jordi Alibaba! Pięknie, widzowie, walkout. No powiem szczerze, jak na nasze standardy, to także jest bardzo dobry traf. Naprawdę bardzo dobry, cudowny wręcz traf. Nagrywam to o czwartej siedemnaście, więc ubrałem sobie taki dziadkowy, yy, dziadkowy, yy, można powiedzieć, yy, no nie, sweterek i dzięki te, myślę, że kolejny walkout. I dzięki temu yy, usiadłem i mówię, dla moich wnuków ponagrywam coś, żeby, żeby widzieli. I sobie, w sensie wy jesteście moi wnuk, moimi wnukami, bardziej myślę w takim, takiej konwencji. I, i, i sobie nagrywamy odcineczek. Taki luźny, bo jutro wjeżdża coś grubego, widzowie. Jutro wjeżdża coś grubego. Myślałem, że kolejny walkout, ale nie. Chyba walkouty to tutaj się delikatnie mówiąc pomyliły i nie trafiają. O, Martialek, Kamawaninga. Okej, w porządku, w porządku. I lecimy. Cztery ostatnie paczki, moi kochani. I dajcie coś, po prostu dajcie coś. Ale nie, nie damy, nie damy niczego. Dobrze. Bai i Makin. Kiksel i trzy paczuszki i przechodzimy na nasze konto główne. Piłkarzy Elektrum paczka, let's go. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Mogłoby dać, ale nie daje. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy, let's go. O, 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 to ty, nie, kurde, nie! O, dlaczego? Kurde, już zapomniałem, że ten Toty wygląda jak Toty. Ja myślałem, że to jest Toty. Ale to byłoby piękne. To byłoby coś pięknego, naprawdę. Ja się oplułem. Ale może jeszcze? Może jeszcze? No daj. Podgląd jest jeszcze, widzowie. Daj, nie ma. Daj. Daj.
Och, god damn. No ale może dzisiaj da. Może dzisiaj da. Umówmy się, no bo dzisiaj nagrody sezonowe. Ja wam się pochwalę, bo dlaczego tak późno nagrywam ten odcinek? Jest czwarta dwadzieścia. Dlatego, że dograliśmy Rivalsy, widzowie. Mamy trzy zwycięstw, siedem zwycięstw tygodniowe, więc mamy ten max max na elitarnej dywizji i mamy pięćdziesiąt winów, pięćdziesiąt meczów zagranych, więc jest PogChampion Fest. Jest dobrze, naprawdę jest gituwa, ale gituwa nie jest na naszym koncie głównym. Dlatego chodźcie ze mną. Gotowi? No to chodźcie. Jesteśmy na moim głównym koncie, moi kochani. dwa i sześć miliona końców. Spoko, ktoś by powiedział. Ale niestety, patrząc na sytuację naszego Ronaldo Nazario de Lumpa Pumpa, który był opisany, która sytuacja była opisana w prologu do tego odcinka, czternaście milionów siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy końców. Tyle zapłaciliśmy brutto, no, brutto, no, no brutto za tego zawodnika. Kiedy porównujemy cenę, ale on za tyle nie jest do sprzedania. Na Futbin, Futbin mówi, że on jest do sprzedania za dziewięć milionów. Straciliśmy sześć milionów końców w miesiąc. Dosłownie miesiąc. Zagraliśmy nim dwieście dwadzieścia dwa spotkania dokładnie, czyli każde spotkanie sześć milionów przez dwieście dwadzieścia dwa, każde spotkanie kosztowało mnie dwadzieścia osiem tysięcy końców. Jesteś drogi, Nazario de Lumpa Pumpa. Jesteś zdecydowanie za drogi i podejrzewam, że największa strata już jest za mną i no to głupotą byłoby, gdyby Nazario spadł z dziewięciu milionów na dwa albo trzy, bo to się pewnie nigdy, nigdy nie wydarzy, ale podjęliśmy decyzję. Zmieniamy coś. Podjęliśmy decyzję, że, to znaczy ja podjąłem decyzję, że nie chcę mieć takich samych zawodników w klubach na głównym i na Road to Glory, dlatego też Ginola, no, uzna, uzna, on też już stracił na wartości dość dużo, ale mniejsza o to. Ustaliliśmy wspól-, no ja ustaliłem, wy moją decyzję podparliście w komentarzach. Sprzedajemy Ginolę na koncie głównym, bo mamy go na Road to Glory. I dzisiaj na streamie, który się zakończył, ustaliliśmy, że sprzedajemy cały skład. I to się właśnie dzisiaj dzieje. I ten odcinek też jest takim last dance tego składu, żebyście ostatni raz mogli się napatrzeć, napatrzeć, napatrzeć. Sprzedajemy Van der Sara, sprzedajemy Marquinhosa, sprzedajemy Guendouziego, sprzedajemy Lumpę Pumpę, sprzedajemy Ginolę. Neymar i Mbappe zostawię. Dlaczego? Dlatego, że prawdopodobnie i tak te karty będą w moim klubie i szkoda byłoby po prostu je drugi raz kupować. No ale cała reszta właśnie w tym momencie zostaje sprzedana i już za niedługo, w sumie dzisiaj, dzisiaj na streamie o tej dwudziestej pierwszej będziemy budować ten potężny skład Za milionów nie wiem ile, bo nie wiem za ile te bambaryły się posprzedają. Ale pomyślałem, że to jest... No, od, nagrać odcinek o tej sytuacji to był mój obowiązek. Tak się przynajmniej czuję. A wy dajcie znać w komentarzu, ile wy najwięcej straciliście na jakiejś pojedynczej karcie. Bo biorąc pod uwagę moje jakiekolwiek handlowe historie i to, że to jest pewnego rodzaju mem, ja to wiem, to powiem szczerze, nie, nie spodziewałem się, autentycznie się nie spodziewałem, że Nazario w miesiąc pierdyknie sześć milionów w dół. Po prostu. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Łapeczka w górę na pocieszenie. I widzimy się dzisiaj na streamie, a jutro standardowo dwunasta zero zero odcinek na kanale LisekHD. Trzymajcie się cieplutko. Papa.